Cześć, z tej strony Kamila, serdecznie Cię witam na moim kanale. Dzisiaj taki trochę nietypowy filmik. Dostaję sporo zapytań na temat mojej szkoleniowej platformy scrapbookingowej, dlatego postanowiłam nagrać filmik, żeby już rozwiać wszelkie wątpliwości. Po co ta platforma i dla kogo? Ja stworzyłam tą platformę głównie z myślą o osobach początkujących, ponieważ teraz w sieci jest po prostu ogrom materiałów, filmików, tutoriali, artykułów, zdjęć, shortów. No naprawdę jest tego mnóstwo, ale jak osoba jest początkująca, to naprawdę bardzo łatwo się w tym pogubić. Zwłaszcza że na jeden temat jest sporo informacji czasem sprzecznych, czasem jakichś przestarzałych, czasem coś komuś się nie udało, coś może źle podpowiedział i my już takie doświadczone skraperki to łatwo to wychwycimy i łatwo znajdziemy coś, co, co nam się sprawdzi, natomiast osoba początkująca może z tym mieć naprawdę problem i ja pomyślałam sobie, żeby właśnie zaoszczędzić czas takim osobom na szukanie, żeby mogły już zacząć tworzyć, no bo wiadomo, że ogrom tych pięknych prac, inspiracji, które się ogląda, to nas napędzają, że samemu się chce tak robić. Nie chce się marnować czasu tylko na poszukiwania, skąd wziąć materiały, jak je używać, gdzie je kupić i który produkt właściwie jest dla mnie. A na platformie wszystko jest poukładane, począwszy od tego, skąd w ogóle się wziął ten scrapbooking, o co tu chodzi, przez różne formy, które możemy stworzyć, czyli kartki, albumy, layouty i inne, poprzez formy w scrapbookingu, style. Także tutaj jest bardzo, bardzo dużo informacji. Później są tutoriale techniczne, czyli takie stricte jak coś zrobić. Począwszy od takich naprawdę najprostszych, jak wycinać, po już takie trudniejsze, jak robić konkretne mediowe tła z wykorzystaniem różnych preparatów. Znajdziesz też na platformie takie obszerne P D F-y z całym zestawem, prawie całym, no bo wiadomo, że ciągle się pojawiają nowe produkty, ale z prawie całym asortymentem produktów, które możemy używać i narzędzi w scrapbookingu, i w, i w mixed media, i w klasycznym scrapbookingu. Jest lista sklepów z pełnym opisem, co można gdzie znaleźć, lista producentów, producentów nie tylko papierów, ale też tekturek, czy stempli, czy masek, czy innych preparatów. No i jak już przejdziemy przez te tutoriale techniczne, to są oczywiście tutoriale na kartki, gdzie tutaj właśnie widzisz na stole niektóre z projektów, bo to nie są wszystkie, tam jest kilkanaście kartek. Taka myślę, że super baza. Ja tak staram się nagrywać te filmiki i tak tłumaczyć, jak zrobić daną kartkę, żeby to była kartka uniwersalna. Tutaj nie potrzebujesz mieć specjalistycznie konkretnej kolekcji papierów, bo oprócz tych nagrań do każdej lekcji są P D F-y i w takim P D F-ie po kolei masz wymienione jakie produkty trzeba użyć. Tak ogólnie, czyli na przykład jeżeli jest kartka w klimacie vintage, no to powiedzmy, że papier z delikatnym wzorem, w jakiejś tam kolorystyce stonowanej, z przetarciami i tak dalej, ale też dodatkowo jest opisane, jakich ja konkretnie użyłam produktów, gdybyś chciała zrobić taką kartkę z, tych, z wykorzystaniem tych samych materiałów. Wymieniam też oczywiście narzędzia, których używam i są podane też wymiary poszczególnych tych elementów, które są użyte w pracy. Zaczynamy oczywiście od takich kartek dla początkujących, takich prostych, gdzie nie potrzeba Ci dużo materiałów, czyli nie potrzebujesz mieć dużej inwestycji na początek, no bo wiadomo, może się okazać po jakimś czasie, że to jednak niekoniecznie jest Twoja bajka, że ten scrap to może jednak nie jest to, co Cię tak mega pociąga po dłuższym czasie, chociaż oczywiście mam nadzieję, że tak się nie stanie i że się wciągniesz, bo to jest super, super rozrywka, ale nie tylko rozrywka, tylko przede wszystkim relaks i takie odświeżenie dla głowy, dla umysłu. Więc zaczynamy od takich bardzo prostych kartek, gdzie jest wszystko dokładnie wyjaśnione, żeby właśnie osoba, która zaczyna, nie miała takiego problemu, że ojej, mnie to się nie uda, pewnie mi coś tam kiepsko wyjdzie i w ogóle się zniechęcę. Nie. Mam nadzieję, że tutaj się wszystko uda i potem przechodzimy przez trudniejsze kartki, ale w dalszym ciągu one nie będą zajmowały stworzenie ich dużo czasu. Tutaj na przykład jest kartka, która wymaga małej ilości materiałów, bo tu właściwie tylko są papiery i dziurkacz, także w ogóle inwestycja naprawdę niewielka w materiały. Ale oczywiście na przykład jeżeli będziesz już mieć maszynkę, bo jesteś już troszeczkę dalej, już, już troszeczkę się wkręciłaś i tam masz więcej materiałów swoich, no to oczywiście można też wykorzystać wycięte albo gotowe kwiatuszki. Także ja też sporo na każdym tym filmie opowiadam, jakie zamienniki można używać, co dodatkowo, co czym zastąpić. To są z reguły kartki, które się sprawdzą na wiele okazji, powiedzmy może poza dwoma takimi ślubnymi, gdzie jest ślubny pop-up i taka kartka pop-up i ślubny exploding box. To większość tych kartek jest uniwersalnych. Są kartki męskie, są kartki już takie bardziej rozbudowane, z, jak już troszeczkę się nabierze umiejętności, właśnie takie kartki z mediowym tłem, z warstwami. Sporo też opowiadam o budowaniu kompozycji. Są osobne filmy nagrane o tym, jak budować kompozycję i pewnie jeszcze sporo jest rzeczy, o których zapomniałam tutaj powiedzieć, a znajdziesz tam na, na platformie. Jest też osobny dział o tworzeniu kwiatów. Nie jest on może jakiś mega rozbudowany, ale jest cały osobny taki mini e-book o materiałach używanych tylko przy tworzeniu kwiatów i zarówno kwiatów z papieru, jak i z materiału, jak i z foamiranu. Jest na pewno tutorial na te kwiaty, na te kwiaty.
Na kwiaty też z papieru, takie, gdzie nie wymagają w ogóle specjalistycznych narzędzi, na kwiaty z materiału wykonane bez potrzeby kupowania lutownicy, na to, jak farbować kwiaty, jak farbować kwiaty z foamiranu, jak farbować kwiaty z materiału. Także też całkiem, całkiem sporo tego jest, choć jak mówię, nie jest to oczywiście stricte taki rozbudowany dział kwiatowy, to jest taki, bym powiedziała, bonus. A jeśli jesteśmy przy bonusach, to jeszcze dodatkowo bonusem są arkusze z grafikami do wycinania oraz z napisami okolicznościowymi, już takie gotowe do wydruku. I, i na przykład ta grafika i te kwiaty to jest właśnie jeden z arkuszy, które są dostępne na platformie. Tam są jeszcze też te, w tych, w tych bonusowych arkuszach są takie arkusze z motywami ślubnymi, są oczywiście bombki, są jajka wielkanocne, są jakieś takie piórka boho, arkusz z kwiatami takimi do kolorowania, który możesz wydrukować sobie na papierze akwarelowym, także całkiem, całkiem sporo. To jest też jedna z kartek takich, powiedzmy, trudniejszych z shaker boxem i ona też jest uniwersalna, bo wystarczy, to jest powiedzmy kartka zimowa, ale ona specjalnie nie ma tutaj napisu. Jeżeli dołożymy tutaj jakieś inne dekoracje, użyjemy innych papierów, to może być nawet kartką ślubną, tutaj powiedzmy z młodą parą. Zależy mi na tym, żeby po przejrzeniu tych lekcji i po nauce można przełożyć to na własne projekty, żebyś się nauczyła właśnie projektować zgodnie z tym, co Tobie w duszy gra, wybrać, wybrała sobie taki właśnie styl, taki klimat, takie dodatki, jakie Tobie najbardziej pasują, bo jednak największa frajda jest stworzenia po prostu w zgodzie z tym, jakim my jesteśmy osobami. Ja jestem raczej taką romantyczką, lubię styl boho, lubię styl vintage, lubię styl shape chic i pewnie większość tutaj tych tematów się będzie wokół tego poruszała, ale starałam się też pokazywać takie projekty, które są w, również i w innych stylach, także trochę tam clean and simple, trochę takich mniej, mniej bym powiedziała postarzanych klimatów. No i oczywiście wiele z tych prac jest oparta o dodatek mediów, ponieważ jak już trochę mnie znasz i oglądasz trochę te moje filmy tutaj na kanale, to wiesz, że ja jestem wielką fanką mediów, właśnie dodawania mediów do takich zwykłych, tradycyjnych prac scrapbookingowych. No i tutaj zawsze w tych projektach przemycam. Natomiast część z nich można zrobić bez wykorzystania mediów i też będą całkiem fajnie się prezentowały. Mam nadzieję, że przybliżyłam Ci nieco, rozwiałam Twoje wątpliwości, przybliżyłam Ci nieco tą platformę. I jeszcze dodam też, że oprócz tej wersji takiej dużej, rozbudowanej, można zakupić sobie dostęp na przykład do samego pakietu Mixed Media. Jeżeli już trochę skrapujesz, te podstawowe zagadnienia są Ci znane, to, to wtedy warto skorzystać z tego pakietu Mixed Mediowego, albo nawet zakupić sobie sam zestaw e-booków, gdzie są wymienione te wszystkie narzędzia, preparaty materiały, które używamy i w scrapbookingu, i w Mixed Media. Od nowego roku platforma trochę zmieniła swoją formę, nie jest już wersją abonamentową, a jest dostępna na okres czasu trzymiesięczny lub półroczny, ale jest jeszcze kilka miejsc na taki okres próbny, fajnej, myślę, cenie, na miesięczne wypróbowanie. Także zachęcam. Ja tutaj oczywiście w opisie Ci zostawię wszystkie linki. Jeszcze dodatkowo może do, do opisu tego, co tam znajdziesz dokładnie na platformie, jeżeli, jeżeli jeszcze chcesz się upewnić, a także oczywiście do zakupu tych, tych wersji. I co, mam nadzieję, do zobaczenia na platformie. A oczywiście na platformie masz moje wsparcie, także jest tam taka opcja społeczności, gdzie możesz zadawać pytania. Też pod każdym tym nagraniem, każdej lekcji możesz zadawać pytania mi. Jeżeli coś tam będzie niejasne, coś tam nie będzie wychodziło, to ja oczywiście służę radą. Na dzisiaj Ci już serdecznie dziękuję i co, do zobaczenia na platformie. Cześć!